Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale Wszelkie Sprawy. Tak naprawdę kanał założyłem z myślą o komentowaniu otaczającej nas rzeczywistości, tego co się dzieje wokół mnie i Was. Chciałbym, aby ten kanał nie ograniczał się do jednej konkretnej kategorii, a dodatkowo chcę go tworzyć razem z Wami, więc jeżeli chcecie widzieć mój punkt widzenia danej sprawy, ewentualnie żebym przedstawił Wasz punkt widzenia, wystarczy jak napiszecie o tym, co chcecie, żebym opisał w komentarzu, prześlecie na maila lub napiszecie do mnie na Twitterze. Filmy będą wychodzić raz w tygodniu, no i oczywiście to będzie zależne od Waszej aktywności i interesujących tematów, no bo wiadomo, jeżeli będzie Was coś interesowało, no to będę kręcił tego więcej. Mam nadzieję, że stworzymy ciekawą społeczność, która będzie w kulturalny i miły sposób mogła porozmawiać się na wiele tematów. Także komentujcie, lajkujcie i subskrybujcie. No i oczywiście piszcie, o czym chcecie usłyszeć w następnym filmie. No i do usłyszenia.